Hej, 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 cześć i czołem, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Felicjan i zapraszam się na kolejny odcinek serii Gothica. Na początek rozwiążemy pewną sprawę rybaka, ponieważ musimy pomóc mu w tym, by on sprzedawał ryby, bo inaczej może trochę mu tam to zaszkodzić.
Mnie to interesująca sprawa. Sam by na to nie.
Więc idziemy sobie do Martina, bo on jest osobą, która jakoby może pomóc nam w tej sytuacji. Więc tak, Martin. Wow, trochę laguje znowu, nie wiem czemu. Nie możesz mi czegoś sprzedać?
Nie możesz mi sprzedać czegoś z rzeczy paladynów?
Chcesz coś kupić? Pozwól, że ujmę to w ten sposób. Jeśli będziesz w stanie zrewanżować mi się za kłopoty, które będę miał, gdy coś zginie, to możemy się jakoś dogadać.
Często się zdarza, że coś nagle znika?
Nie, jeśli kwatermistrz twierdzi, że wszystko jest w porządku.
Rozumiem.
Rybak Fari ma problemy ze strażą miejską.
Rybak Farim ma problemy ze strażą miejską. Cały czas go okradają.
Czemu powinienem się tym przejmować?
Cieszysz się szacunkiem paladynów. Farim potrzebuje twojej ochrony. Z chęcią odda ci w zamian część tego, co wyłowi.
Już wiem, o co ci chodzi. Ryby. Jakbym nie miał dość innych problemów. Powiedz swojemu koleżce, żeby się ze mną spotkał. Chcę dokładnie wiedzieć, o co chodzi z tą strażą miejską. Zajmę się tym.
No i spoko. Idę do Farima w tym momencie. O Jezus, no nie mogę coś z tymi całymi... Tą całą śmieszną portową dzielnicą. Wiąże się tyle lagów, że no po prostu przepraszam was ewentualnie, że coś takiego tutaj występuje, no ale ja z tym nic niestety nie mogę zrobić. Nie wiem, co jest tego powodem. Chciałem, żeby to zniknęło, a niestety nie wiem jak.
Hej!
Wiem już, jak rozwiązać twoje problemy.
Wiem już, jak rozwiązać twoje problemy.
Zamieniam się w słuch.
Jestem tu od niedawna i mało mogę. Ale znam kogoś, kto mógłby ci pomóc. Martin, kwatermistrz paladynów, powiedział, że chętnie wysłucha twojej skargi.
Myślisz, że powie strażnikom, by zostawili mnie w spokoju?
Tak powiedział.
Dobrze, wielkie dzięki. Niestety nie mogę ci się odwdzięczyć, chociaż... Ten dziwny, błękitny kamień znalazłem kiedyś na wyspie w pobliżu Khorinis. Nie sądzę, by był wiele wart, ale ktoś taki jak ty na pewno znajdzie dla niego zastosowanie.
Akwamaryn, no i spoko, koniec. Tu widzę, jakieś dwie ryby leżą. Wezmę je sobie, bo a nuż się do czegoś przydadzą. Tu jeszcze otwierana muszla. I idziemy sobie... Pamiętacie może to miejsce, jak polowaliśmy?
To tam, troszeczkę dalej, wow. Troszeczkę dalej, z tego co mi pisał w komentarzu, wiem, że może trochę mogłem to wcześniej zrobić, ale miałem tak, nagrywałem tych odcinków do przodu trochę, więc nie wiedziałem tak za bardzo jeszcze o tym, ale podobno tam miejsce, gdzie polowaliśmy, tam odbijając kawałek w prawo, czy być może w lewo, znajduje się grota bandytów.
Mi w to uwierzyć. Tylko Innos wie,
Ja bardzo chętnie bym nawiedził tych bandytów, bo no, myślę, że z dwoma bandytami jeszcze jako tako dałbym sobie radę, no bo z tymi na początku, których mijaliśmy tam w Górniczej Dolinie, nie, to nie była Górnicza Dolina, po prostu jak schodziliśmy od Xardasa wieży, no to było tam kilku przecież tych rzezimieszków, a daliśmy im radę.
Nie mogę zajmować się wszystkim.
Dobra, zapiszmy sobie, bo potem będzie, że zginę gdzieś po drodze przez przypadek nawet konkretny, bo ja no ja mam takie tendencje, przecież widzieliście już nie raz, że coś takiego się dzieje. Będzie trzeba po jakimś czasie tutaj z tym Torbenem też co nieco porobić. On będzie musiał zyskać nasze zaufanie. Tylko że najpierw, z tego co wiem, to musimy jakąś misję okupca zrobić, żeby on to zaufanie u nas zyskał. Ale spokojnie zrobimy sobie to za jakiś czas. Tymczasem właśnie idziemy sobie na polowanie na bandytów, bo bardzo dawno nie miałem jakoś styczności z nimi, a znaczy, no miałem w kilku poprzednich odcinkach, tylko tyle, że jedynym problemem był fakt, że no po prostu za słaby byłem na to, żeby dołożyć im porządnie, ale ci mogą być akurat takimi, których mogę sobie na tym poziomie spokojnie rozgromić. I zobaczymy, czy to nam w ogóle wyjdzie. Bardzo bym się ucieszył, gdyby nam to wyszło. Tylko no mówię, to nie jest tak, że no, że ja to na pewno zrobię, ale sprawdzić nigdy nie zaszkodzi. Co mi tam zaryzykować mogę. W końcu żyje się tutaj więcej niż raz. O, to jakiś obóz jest. A no tak, ja miałem w prawo odbić. Czarne gobliny. Jakby się wszystkie na mnie nie rzucały po drodze, to może jeszcze bym je zabił. Tam widzę jakąś skrzynię. W sumie warto byłoby spróbować. Dobra, zabiłem jednego. Uciekamy kawałek. Zrobimy taką taktykę małą. Kurde, jak one machają tymi swoimi gównami. Przy okazji wbiłem sobie poziom. Uciekniemy taki spory kawałek od nich. Spróbujemy sobie się podleczyć. I spróbujemy zaraz znowu przyatakować gnoja. Ostryga. Punktów trafień ile daje. Spoko. Ostro.
I kolejny poziom w sumie wbiłem, co mi się bardzo podoba. Nie podobają mi się tylko te dźwięki z oddali. Jakby to już wspominane wcześniej przez Xardasa smoki wydawały, bo takie podobne jęki jak w Skyrimie wydają te jęki, więc no tak się mogę podejrzewać, że to jest właśnie to. Dobra, spróbujemy właśnie tak jak mówiłem przed chwilą pokonać resztę czarnych goblinów. One nie są specjalnie silne, ale natomiast jeżeli ich cała gromada na nas spadnie, no to tak jak większość stworów, potrafią nam naprawdę bubu zrobić. Dobra, dwa. No. Właśnie to jest też wkurzające, że one tak biegają. Chodź tu. No, gin, dobrze. To pozbierajmy sobie najpierw tutaj z was rzeczy wszystkie. Ale tutaj widzę, że nic ciekawego za bardzo z tych goblinów nie chce wypaść. O, mięso kopacza. Musimy sobie tutaj znowu zjeść. Zaraz sobie zapiszemy znowu, bo dosyć fajnie mi to wyszło z tym całym tutaj obozowiskiem, można tak to nazwać chyba śmiało, czarnych goblinów. Ładnie mi to wyszło wszystko. Zabiłem sobie kilka goblinów dosyć odważnie. Tam jeszcze jakieś skarby czekają na mnie, zdaje się. Chyba że jeszcze jakiś goblin ich pilnuje. Chociaż nie sądzę, żeby ich pilnował. Bo myślę, że wszystkie za mną już ruszyły. One mają taką jakąś naturę dziwną, że... A kurde. Ten chyba ma... Jest jednak jeszcze jedna menda. Dobrze, i zabity i ten. 20 złota pilnowały.
Niczego tu nie znajdę.
Znaczy jeszcze muszę raz sobie zebrać to całe złoto. Ale co tam? Trochę złota pilnowały. To mi się zawsze przyda, bo... Znaczy, będę musiał najpierw trochę potrenować jeszcze co niektóre swoje zdolności, by niektóre rzeczy nosić. Ale jak już potrenuję, no to czeka na nas, powiem wam, że dosyć przyjemna rozgrywka, ponieważ mam tego złota trochę odłożonego i z tego wynika też, że trochę tego złota przeznaczę na bronie, które no powinny nam troszeczkę, nie powiem, ale przynieść korzyści.
Tutaj, jak w to prawo odbić? Tutaj chyba nie w tą stronę chyba idę. Tam powinienem jednak iść kawałek w bok. Czyli te gobliny jak zabiję, to będzie spoko. Znaczy jak zabiję, to już jest spoko. I teraz jedynie jeszcze zostało nam tam zeskaucenie lokacji, gdzie są ci bandyci, czyli gdzieś tutaj chyba powinno być jakieś obozowisko małe ich. O ile się nie mylę. No tu jakaś dróżka taka jest, jako taka. Taka mizerna, ale jest. Przebędziemy tą drogę. Ale wiecie co? Ja za chwilę do was wrócę. No dobra, ja już myślę, że powróciłem do gry, więc idziemy tam sobie zobaczyć dalej, co będzie czyhało na nas no, na końcu drogi, bo widzę, że tutaj powoli zaczyna zwężać się ta droga, więc zaraz, właśnie kamienna tablica. Tablica magów czy łuczników. Wszystko poziom drugi. Na poziom drugim chyba póki co nie mogę sobie poinwestować, myślę. Więc zapiszmy sobie tylko grę, bo wiecie, potem wynikną z tego różne takie nieprzyjemności, a ja nie chcę mieć przypałów, bo widzę, że tutaj jakiś bandyta biegnie do mnie. Spróbujemy się z nim trochę pobić. Chociaż widzę, że no całkiem, całkiem jest gościu w stanie mi życia zabrać. O nie, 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 ja stąd uciekam, ponieważ mam zbyt mało życia, by poradzić sobie z tym przeciwnikiem, więc zwiejemy sobie póki co, nie będziemy się jakoś specjalnie dawać z nim w bójkę, znaczy zaraz się zdamy z nim w bójkę, tylko niech da mi się najpierw chociaż trochę uleczyć.
Uciekaj najszybciej, jak tylko potrafisz!
Weźmiemy sobie te mocniejsze jakieś rośliny lecznicze, właśnie tego typu rzeczy. Bo ja nie chcę z tym gościem tak na kozaka się bić. Zapiszmy sobie znowu grę, bo to nam powinno jakoś jako tako pomóc, ewentualnie, że nie będziemy zaczynali od zera, w sensie, że tam jak tutaj wejście do jaskini będzie normalnie, tylko wiecie, o co chodzi, że nie będę musiał po prostu bić się jeszcze raz z tym gościem na wejściu, tylko już tego, który teraz mnie ścigał, to tego sobie zacznę bić.
Weźmiemy sobie go z rabuś, tak? Chyba jakiś silniejszy jest niż bandyta, więc odsuniemy się kawałek. Spróbujemy przynajmniej trochę go posiekać za chwilę. Zobaczymy, jak to nam pójdzie. On, no nie biegaj dookoła, nie chcę mieć z tobą problemów żadnych. No gościu. Patrzcie, jeszcze ucieka tak, żebym go nie trafił. Co za typek. Dobra, dostał. Choć nie był to przeciwnik, no powiem wam, łatwy. Odyg jakieś śmieci. Takie bardziej nic nieznaczące, ale jedzenie muszę, wiecie, się podleczyć tutaj z jedzeniem, bo no potem po prostu jest słabo, jeżeli coś mnie dopadnie i nie chciałbym po prostu, żeby mnie coś nieciekawego dopadło. Zapiszmy sobie znowu grę, bo jeżeli jeszcze jakiś tam bandyta siedzi w środku, to no wolę mieć jednak znowu zabezpieczenie tego typu, że no to, że mnie nie zaskoczy, nie? Też problemem jest fakt, że no właśnie to, że mam słabo z bronią. O kurde, jeszcze dwóch tutaj dwóch mnie tutaj gania, a ja jestem tak, no niezbyt jeszcze doświadczony, jeżeli chodzi o walkę bronią i te obrażenia, <clears throat> no są naprawdę różnie, ale to różnie zadawane. <clears throat> Czasami się swarci tak, że 3-4 strzały i na przykład nawet takiego bandyty czy rabusia może nie być, bo nam się trafiają obrażenia krytyczne, a czasami jest tak, że po prostu no, muszę się męczyć. W sumie ten rabuś, czy to był bandyta, nie wiem w sumie, wyglądał twarzowo troszkę jak wrzut z jedynki, o ile pamiętacie. Przywołam sobie może goblinki. Zobaczymy, co na to powiedzą. Znaczy jednego? Nie, no jeden. Szkielet goblin. Ciekawe, co oni z tym zaraz zrobią. Dobra, idziemy tam sobie ich zainteresować sobą. To bandyta jest. Tak chcę w nich trafić, żeby z jednej strony nie biegli do mnie zbytnio, a z drugiej strony, żeby jednak zainteresowali się mną. Dobra, dawaj, szkielety. Szkieleci, goblin.
Mam nadzieję, że on sobie tutaj poradzi w miarę. Ja tutaj jednego bandytę oczywiście... O właśnie, ładnie, ładnie. Szkieleci przyzwaniec tutaj mi ładnie pomógł w pokonaniu rabusiów. Podoba mi się to. Aczkolwiek zajrzymy sobie zaraz do środka. Tam już nie będzie żadnych rabusiów, bo tam było dwóch ostatnich, które mnie teraz goniło. Tutaj coś jeszcze zostało? Czy nic? Laga. Bierzem.
Nic tu nie ma, tu nie znajdę.
Przyzwany szkielet. No niestety no umarł. No ale co poradzić, no. Zapiszmy sobie grę znowu, ewentualnie, bo ta gra może mieć też coś czasami z błędy różnego typu. I no nie chciałbym jednak, żeby wywaliło grę podczas nagrywania, no to są problemy potem. Owcza skóra, no ciekawe. Owcza skóra.
Nie znam się na otwieraniu zamków.
Kufer, no kurde. Skórzany mieszek, no proszę. Surowa stal. Szkoda, że trochę tego kufra nie mogę otworzyć. Niestety chyba nie ma tu żadnego klucza nigdzie ewentualnie, jeżeli miałbym to otworzyć nie wytrychem. Więc no idziemy stąd. Ewentualnie, jeżeli będę już znał umiejętność otwierania zamków, to ja się tutaj po prostu przejdę i postaram się wyeksplorować właśnie ten region. A tymczasem udamy się może w inną część, zakątek właściwie. <clears throat> Tutaj Khorinis, tak? Khorinis się chyba nazywa tam cała lokacja tutaj, więc zaraz się w sumie sam muszę zastanowić, gdzie się udamy, bo ja tak wiecie w sumie, że Gothica pierwszy raz przechodzę, więc poczekajcie jeszcze chwilę. No dobra, już jestem. Zaraz się zastanowimy nad tym, <clears throat> gdzie dalej mamy się udać. Bo tak jak mówiłem, nie znam zbyt dobrze się na Khorinis i w ogóle na Gothicu, więc nie wiem dokładnie, co mam robić. Mam sporo misji na pewno, ale zaraz się zastanowimy gdzie, co, jak, po co, na co i z czym. Bo też słaby jestem, więc nie ma za bardzo co wychodzić przed szeregi. No ale sprawdzimy zaraz, może coś w mieście jeszcze się ciekawego nam napatoczy. Tego typu rzeczy. No takie najchętniej szukam, nie? Dawaj, dawaj, gościu, dawaj. I nie przestawaj.
Jezu, gorąco w tym pokoju się zrobiło nagle. <clears throat> No, mojego komputerka. 20 punktów do rozdysponowania. Mógłbym to w sumie przeznaczyć na coś. No, bo nikt cię nie chce słuchać, bo mają cię wszyscy w dupie.
Czemu nikt mnie nie słucha?
No proste, chyba, nie? Obywatel, obywatel, tu nic.
Posłuchał niewłaściwych ludzi. Nie może tak dalej być.
Tutaj mamy naszego Bospera, ta? Koniec. Dobra, tutaj u ciebie nic raczej nie zdziałam.
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
Gdzie my teraz mamy iść w sumie?
A Innos w swej mądrości tak uczynił.
Dobra, zaraz się gdzieś przejdziemy. Gdzie zaraz się wymyśli? Abuin. To możesz dla mnie wróżyć.
Czy możesz mi powróżyć?
Moje talenty są na twoje usługi za skromną opłatą, o ojcze szczodrości.
O, jak mnie nazywa?
Ile chcesz?
Dla ciebie zaryzykuję spojrzenie przez czas za marne 25 monet. Ale pamiętaj, przyszłość zawsze jest niepewna. Mogę tylko ujrzeć przelotnie niektóre chwile.
<clears throat> Przepowiedz mi tą przyszłość.
Opowiedz mi o przyszłości.
Dobrze, poszukiwaczu wiedzy. Teraz wejdę w trans. Czy jesteś gotowy?
Najarany, jestem gotów. Doświadczenie 200.
Orkowie pilnują wejścia. Stary tunel. Górnicza dolina. Ludzie w lśniących zbrojach. Mag, twój przyjaciel jest z nimi. Czeka na ciebie. Ogień. Atak. Potężna istota. Płomienie. Wielu zginie.
Cóż to? Miasto, ruiny, Kłachodron w Jarkendarze.
Co to jest?
On zwie się Kłachodron w Jarkendarze.
Co to jest w ogóle Kłachodron w Jarkendarze?
Przykro mi. Wizja się skończyła. Nie widzę nic więcej.
O właśnie. Nie, w sumie koniec. Nie chcę słuchać <laughs> już więcej zjaranego Abuina.
Słuchajcie, słuchajcie, mieszkańcy Khorinis. Na rozkaz wielmożnego lorda Hagena ogłasza się, co następuje.
Bartok.
Od chwili obecnej Lord André przejmuje wyłączne dowództwo nad naszą strażą.
Koniec. Niestety ty już nic na razie nie masz fajnego.
Wszyscy mieszkańcy, którzy posiadają jakiekolwiek przeszkolenie w zakresie walki, niech wstępują w szeregi straży.
Bo to jest czas wojny z orkami. Baltram. Koniec. Nie, nie. Ty nic mi tutaj... Ja chcę po prostu przeszukiwać...
Hej, ty!
O właśnie, Curi.
Jestem Zuris, mistrz mikstur. Może potrzebujesz esencji leczniczej lub magicznego eliksiru? Jeśli tak, to trafiłeś w odpowiednie miejsce.
Czy sam przygotowujesz swoje mikstury?
Czy sam przygotowujesz swoje mikstury?
Nie, na ogół kupuję je w klasztorze lub dostaję od alchemika Konstantina. Przechodzi tędy, gdy wychodzi wschodnią bramą, by nazbierać ziół na swoje mikstury.
Gdzie dostanę Konstantino?
Gdzie dokładnie Konstantino zbiera zioła?
No właśnie, gdzie Konstantino je zbiera?
Przechodzi przez wschodnią bramę i znika gdzieś w gęstwinie na lewo. Powiedział mi raz, że rosną tam wszystkie składniki prócz królewskiego szczawiu.
Czy Konstantino powinien czy kiedyś gdzie szukać?
Czy Konstantino powiedział ci kiedyś, gdzie szukać szczawiu?
Raz słyszałem, jak mówił, że ową roślinę można znaleźć jedynie w pobliżu kamiennych kręgów. Niedaleko farmy Lobarta, to ta przy bramie. Tam właśnie znajdziesz jeden z kamiennych kręgów.
No to najbliższe miejsce.
Z tego co wiem, znajduje się na wzgórzu. Kiedyś był tam chyba grobowiec.
Gdzie mogę znaleźć Konstantina?
Gdzie mogę znaleźć Konstantina?
Jego komnaty znajdują się w tunelu, niedaleko kuźni Harada. Łatwo je znaleźć.
No okej, koniec. Dzięki Curi za informację. Kantar. Muszę iść.
Muszę iść.
Jak sobie chce.
Myślałem, że jakieś opcje dialogowe może jeszcze z Kantarem będą, ale nie. Jora. Też część złota jako nagrodę.
Chcę część złota jako nagrodę.
A w żule, czemu nie?
Ale dałem ci już użyteczną wskazówkę. To powinno... Jeśli chcesz złota, to schwytaj złodziei i A teraz muszę
Dobra, dobra, spoko. Skąpy chciałem być Hakon. Co wiesz na temat paladynów?
Co wiesz na temat...
Ci
To już chyba słyszałem. Powiedz mi o terenach wokół miasta.
Opowiedz mi o terenach wokół miasta.
Zrobiło się tam cholernie niebezpiecznie. Po pierwsze, z powodu bandytów. Po drugie, z powodu dzikich bestii. Nawet zwierzęta głodują w dzisiejszych czasach.
To bieda.
Dlatego zapuszczają się coraz bliżej miasta.
Skąd bierzesz broń?
Skąd bierzesz broń?
Do tej pory kupowałem broń od kowala Harada. Jednak teraz Harad produkuje miecze tylko i wyłącznie na użytek paladynów. Pracuje dla nich jak szalony dzień i noc. I to za darmo. Uważa to za swój obowiązek. Dlatego mogę ci zaoferować jedynie resztki moich towarów.
Co wiesz na temat bandytów?
Co wiesz na temat bandytów?
Co wiem na temat bandytów? Obrabowali mnie w drodze do miasta. I nie tylko mnie. Krążą po okolicy już od jakiegoś czasu. Straż próbowała ich znaleźć, ale nic z tego.
Czy wiesz, kto ze straży brał udział w poszukiwaniach?
Czy wiesz, kto ze straży brał udział w poszukiwaniach?
Nazywa się Pablo. On i jeszcze parę osób próbowali odnaleźć kryjówkę bandytów. Na próżno.
Czy wiesz, gdzie przebywa Pablo?
Patroluje miasto. Znajdziesz go albo na placu świątynnym, albo w dolnej części miasta.
To akurat wiem, gdzie Pablo przebywa. Gdzie cię napadli?
Gdzie cię napadli?
W pobliżu farmy Akila. Idź do bramy miasta i udaj się drogą w prawo. Po jakimś czasie dojdziesz do schodów. To stamtąd nadeszli ci dranie. Założę się, że mają kryjówkę w lesie.
Zajmę się tym.
Zajmę się tym.
Co? Ty się nimi zajmiesz? Zupełnie sam? Chyba musisz być niezłym wojownikiem, co?
No, chyba troszkę.
Ile mi za to zapłacisz?
To niebezpieczne zadanie. No dobrze. Jeśli pokonasz bandytów, dostaniesz ode mnie 100 sztuk złota.
No to już coś. Może być koniec. Dzięki za użyteczne informacje. Idziemy w takim razie do Pabla, gdzie dostaniemy konkretniejsze informacje na temat, gdzie mogą się jakoby bandyci znajdować.
Beliar tchnął w nią część swej boskiej mocy, by mogła zniszczyć całą ziemię.
No Boże. Belior. No i... nie, to jest strażnik miejski. Gdzie jest Pablo? Torben. Możesz mnie nauczyć w końcu?
Możesz mnie nauczyć, jak otwierać zamki?
Nie wiem, czy można ci zaufać. Kto wie, możesz być jednym z tych darmozjadów. Nie nauczę.
O, szkoda. Pewnie dopiero jak rozwiążę tą zagadkę z zaginionymi ludźmi w mieście, to może wtedy dostanę łaskawie od niego tą umiejętność. Znaczy łaskawie, no dostanę po prostu, będę mógł wykupić chyba, nie? Hi Pablo.
Co wiesz o bandytach, którzy obrabowali mnie?
Co wiesz o bandytach, którzy obrabowali kupca Hakona?
Znaczy kupca Hakona, Boże.
A, o tej sprawie mówisz. Nawet mi jej nie przypominaj. Podobno ta grupa jest odpowiedzialna za wiele ataków na kupców. Ostatnio te szczury powpełzały do swoich nor i boją się wyściubić nosa. Kiedyś wytropiliśmy ich, ale ślad urwał się nagle w lasach za miastem. W tamtych okolicach grasuje wiele potworów. To zbyt niebezpieczne miejsce. Jest jeszcze coś. Niektóre ze skradzionych towarów pojawiły się w Khorinis.
Oznaczałoby to, że bandyci przemycają towary do miasta i tam je sprzedają.
No cóż, podejrzewamy, że mają swojego człowieka wśród strażników. Jak dotąd nie udało się go jednak złapać. Jeśli dowiesz się czegoś na ten temat, pamiętaj, Lord André wyznaczył nagrodę za odnalezienie tego zdrajcy.
Koniec. Dobra, dzięki za informacje kolejne. To mi się bardzo, ale to bardzo przyda.
Odebrał człowiekowi swą boską moc.
No. Tak, tylko że
A Innos
skoro to są jacyś tam ludzie w tych jaskiniach, to też nie za bardzo jestem w stanie stwierdzić, kto to dokładnie jest. Kurczę, blaszunka. Zaraz tutaj się pobawimy lekko jeszcze. Ignaz, siemanko.
O, przychodzisz w samą porę. Właśnie poszukuję Jestem pewien.
Powoli.
Dobra, to już miliard razy słyszałem.
Przyprowadź.
Powiedz mi.
Powiedz mi o tym więcej. Dobra, to może powiem wam tak. Na tym etapie gry zakończymy przygodę i myślę, że do zobaczenia wkrótce w kolejnym odcinku z serii oczywiście Gothic. Na razie.